Nach, czerwony. <laughs> Dzisiaj sobota, idziemy. Dziewczyny, dla Was pod Instagram. Była ankieta. Robimy na weekend trzeci przegląd. Trzy przeglądy wiadomo. Mam nadzieję, że się obejrzą. Także robimy. Zaczynamy od kwiata, co? W sensie, że pytałam dziewczyn na Instagramie, czy robimy przegląd jeszcze na ten weekend z Biedronki. No i było, że tak. Trochę się obawiam, bo trzy przeglądy na niedzielę to trochę dużo. No ale no dobra. Było tak, to robimy tak. Zobaczymy, jak się obejrzy, nie? Ale to jest fajne. jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć <laughs> ekstra. Łapanie jaki okular. Tutaj są jakieś nowości, w sensie o taki kwiatuszek i taki jaśniutki. Tam jeszcze widzę czerwony, ale nie wiem, co to jest. A jest tutaj. dwadzieścia sześć złotych. Okej. I z nowości już nic, to idziemy na koszyczki. Wróciłam się, że tutaj jakiś kwiat. Co to takie zielone? Ten liść to mi tak podchodzi, ale dobra, nie będę mówić pod co. To jest chyba jego cena, pięćdziesiąt cztery złote. Tu jaka palemka? trzydzieści jeden i obok jeszcze jedna palemka, trzydzieści dziewięć. Mhm. A tutaj chryzantema osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. A tu jaki w ogóle? To jest żywe? Żywe. Nie dotykaj, babo. Żywe jak nic. No jeszcze jest żółta. Ale żółte w pączku. dwadzieścia jeden hibiskus, dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. A to jest więcej tego. Ładne, nie? To jeszcze jak lecimy do końca, to jeszcze tu jest jakiś miks kwitnący. O, dobra. I, a, to jest chyba ten miks też, tak? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale idziemy na koszyczki. Chodźcie. A tu jest jeszcze więcej chryzantemy. Takie kolorki. Dobra cena, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, mega. Czerwony prowadź. Także wracając do myśli z Instagramem. Dziewczyny, zapraszam do obserwowania konta na Instagramie. Tam cały dzień ze mną. Latam sobie do różnych sklepów. Tak przy okazji, jak gdzieś tam się przemieszczam. Ile to? Nie wiem. trzydzieści, aha, pięćdziesiąt dziewięć złotych. Mhm. Te trampeczki, a klapeczki trzydzieści dziewięć. O, takie. To jest chyba z nowej gazetki, jak się nie mylę. A jeszcze takie. I takie. Konto prywatne na Instagramie. Trzeba kliknąć obserwuj, ale to nic nie kosztuje.
Także zapraszam. Różne sklepy, w ogóle inne niż, czy nie to, że inne, ale przeglądy inne niż na YouTubie. Nie powtarzam materiału, także to, co na Instagrama leci, nie leci na YouTube. Także zapraszam. Link znajdziecie w opisie tego filmu. Link albo nazwę, bo nie wiem, czy link, chyba linku nie można dać. O, te klapki pokazywałam właśnie na Instagramie. To teraz wam jeszcze pokażę. I one dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Na Instagramie podobały się te, co to nie, to nie z awokado, tylko arbuz. Tu wam wkleję. <laughs> Głosowanie, dziewczyny głosowały. Awokado też było. Dobra, ale nie powtarzamy, nie? Lecimy dalej. Są jakieś maty piknikowe, różne, różne, zobaczcie. czterdzieści dziewięć złotych. A wymiar? Jaki to ma wymiar? A wymiar się zdarł tutaj, chyba że tu znajdę. Mam wymiar, dobra. sto czterdzieści na sto osiemdziesiąt. Tak się prezentuje i różne, zobaczcie. Jakie ładne kolorki. O ja, zobaczcie. Tu z cytrynką i z takim kwiatem. I, i tam to już się powtarza. Okej. Nadal hawirki dostępne, dziewczyny. Dobra cena tych hawirek. siedemdziesiąt dziewięć, tak? Nie, to nie jest cena. Namiot plażowy. pięćdziesiąt dziewięć. Właśnie mi się wydawało, że za, że za drogo. pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt te hawirki. Są samo rozkładane. Samo sk-, samo składane, samo rozkładane. Dobrze ja mówię? <laughs> Nie. Dobra, już w tylu sklepach dzisiaj byłam, że już gadam od rzeczy, także wybaczcie, nie? Zobaczcie, tutaj też koszulki Coca-Coli dla, dla nas, babeczki. Wczoraj na Instagramie pokazywałam dla panów. A tu proszę bardzo, dla kobitek też są. Dla panów czarne, a dla kobitek białe. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, tak? Tak. A jeszcze tutaj jest w ogóle czupa chups. O, <laughs> co jeszcze jest? Tak, tak się prezentuje, jakiś klucz mi tu spadł. To już wiem, że są hamaki. Ładne te hamaki. A już je pokazywałam ostatnio na przeglądzie. Tak, i tu jest pod-, podgląd na wymiar. Okej. Jakieś pojemniki na żywność. Powiem wam, wczoraj byłam w innej Biedronce i widzę, że tutaj oferta jest zupełnie inna, także mogłam tam jednak skręcić tą ofertę, ale nie, wczoraj już nie miałam czasu. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć te pojemniczki. A i tu są w ogóle jakieś takie stawy. Sześciu sztuk w plener i naprzód. Ale nie mam ceny, nie? Także czytnik i naprzód. Takie miseczki w różnych kolorach, w sensie w trzech. Mhm. I talerzyki. O, po dwa. W takich kolorach. Zielone są? Nie ma, ale jeszcze jest coś na lód chyba, tak? Tak, o. Już nie wyjmę, czy wyjmę? Może wyjmę, o.
A, to też podwi- takie dwupaki to wszystko jest. Ładny kolorek, jeszcze jest taki. Okej. Ach, wejdzie to do cytrusów, taki zwyklaczek. Mhm. I takie mniejsze miseczki. Zobaczymy te mniejsze miseczki. Aha, a miseczki też, po... nie, też podwójne. Po ile te zestawy? Nie mam ceny. Czytniki naprzód. Okej. Dobra, idziemy dalej. Idę chyba z drugiej strony, bo tutaj coś jest, ale fajne w sensie zdjęcie. Co to jest? A, to są po prostu łyżki na sztuki. Co wyłowimy, to bierzemy. O. <laughs> Okej. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Narzędzia kuchenne. A, jeszcze tutaj coś takiego. Ale to nie jest chyba nowość, nie? Nie. To... Ale ładne. W sensie, że takie rzuca się w oko, nie? <laughs> Okej. A tutaj łopanie co w tym pudełku? Wyciągniemy? Chodźcie. O, co to jest? Narzędzie wielofunkcyjne. trzynaście, trzynaście w jednym. trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć tutaj podają, ale co to robi? Ojejku, co to robi? Szczypce, młotek, przecina. Jejku, ile tutaj tego jest? Czyli tak, tak pod panu, słuchajcie. No, panowie. <laughs> Ale wam znalazłam, co? Odkładam, okej. Idę dalej. Czerwone. Jedziemy. Z drugiej strony, nie? Z drugiej strony tak puściutko. Tamte hamaki jeszcze, już je pokazywałam w czarnym kolorze. O. Ostatnio na przeglądzie, także możecie sobie wrócić. Te niebieskie jeszcze są. Ach, czyli tutaj całkowicie inna oferta niż w tamtej Biedronce. Ach, no nie mam po drodze, także nie wjadę dzisiaj już do, do tamtej Biedronki, ale pojadę tam w poniedziałek może. Więc skręcimy tamte wszystkie fajne rzeczy, bo tam były cudowności, dziewczyny, cudowności. Na Instagramie dziewczyny wiedzą. O, tutaj jakiś zestaw w ogóle, co to jest? Taka, co to jest? Taka haczka i nie tylko haczka. Ile to zestawy? W sensie, no, do... To jest plastik. W sensie do ogródka chciałam powiedzieć. Ile to ma elementów? Cztery. Ale nie mam ceny. No szkoda, co? No szkoda. Tu jakiś motylek kolorowy. Lampka jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale to chyba ta lampka. No ach, teraz żałuję, że... No co mam zrobić, no. Nie zawsze jest czas, nie? Żeby to kręcić, tak i kręcić, no. <laughs> Okej. Nie, no nie mam tutaj co wam pokazać. Dobra, to jeszcze zobaczymy sobie ziemię. Ziemia uniwersalna do kwiatów. pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia litrów.
I coś na grilla, jakieś talerzyki za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia sztuk. Tacki dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za dziesięć sztuk, w sensie takie, dziesięć, takie grillowe, mniejsze, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Okej. A grill w ogóle jednorazowy, fajna opcja, nie? Zawsze w Biedrze na szybciutko wjeżdżamy, kupujemy grill i już impreza się kroi. trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Korzystam z tych grilli jednorazowych. Nie zawsze to się tak pali jak należy, ale jak się tam coś odpowiednio dorzuci od siebie, to jest ok. I jeszcze kup dwa zapłać mi jakaś promka dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć, brykiet, węgiel, węgla drzewnego dwa i pół kilo. Dobra, kończę. Pamiętajcie zostawić coś po sobie i zapraszam na kolejne przeglądy. Aha, to jeszcze podpałka ekologiczna dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, ewentualnie ta w płynie jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra, idę. Ach, i tak jak już naszłam, nie? Jest promka w ogóle <laughs> na te tutaj gadżety. <laughs> Ostatnio jak byłam na Instagram. Aha, gdzie to ja kręciłam? Na Instagram. To była taka fajna cena, nie co to było? Już nie pamiętam, ale było, była fajna promka. Ale nie mówię na co, ale wszyscy wiedzą. Dobra, kończę, cześć. To jest gazetka, ale już brałam ostatnio, ale nie wiem, co ja z nią zrobiłam, więc sobie jeszcze zabierzemy. Czerwony wracasz do poniedziałku. Biorę gazetkę, nie? Przyjrzymy sobie tak na szybko i przyjdziemy w poniedziałek. Ale nie tu, pojedziemy tam, do tamtej Biedronki. Mam nie po drodze, bo już bym tam jechała, nie? Dobra, idę do auta. Tak fajnie dzisiaj. Jest tak fajnie na zewnątrz, a jestem w takim fajnym zagajniczku, że chyba sobie zrobimy to na aucie, na masce samochodu. Co? Chodźcie, czekajcie. O, może być? Może. Jakie w ogóle fajne światło. To jest, zapraszamy na zakupy w niedzielę handlową. O, to jest niedziela handlowa dwudziestego piątego czerwca. Dobrze wiedzieć. Nie wiedziałam. Gazetka od poniedziałku dwunastego czerwca. Dzisiaj jest siedemnastego chyba, tak? Dobrze mówiłam? Sprawdzałam, ale nie pamiętam. Było. Mhm. Widać dobrze? Dobrze. O, sukieneczki to tego nie, nie widziałam. Tych zestawów również. No to w jednej Biedronce sobie, Biedronce już zagadała. Zobaczymy. Kapelusze też nie widziałam. To może dopiero będą wykładać. Nie no, dwunasty dzisiaj jest, która to już się sprzedało pewnie. Jakie frytki w ogóle, zobaczcie. O ja i ten pies tutaj. No nie wytrzymam, serio. Tutaj jakiś piknik. Mhm. No. O, widać w ogóle, jak tak kręcę? Widać. Ale czereśnie. Zjadłabym. Tak sobie szybciutko przelecimy. Myślałam, że tu stoję, że ktoś chce wjechać, ale nie, przecież pan sobie tu wjedzie. Okej.
No fajne rzeczy. No to będziemy sobie sz-, o, to było w Biedronce tamtej. Mhm. Będziemy sobie szukać. Dobra, pojedziemy do tamtej. Co będziemy szukać? <laughs> Jak już wiemy, gdzie jest. Okej, różne łańcuchy. To oglądaliśmy. W sensie na Instagramie. Także dziewczyny, zachęcam do obserwacji na Instagramie. Konto prywatne, trzeba kliknąć obserwuj. Tam jesteśmy, jestem z wami cały dzień. Tak wiecie, w przelocie. Jak mam chwilkę, to gdzieś tam wpadam do jakiegoś sklepu i coś tam sobie patrzymy. O, i jeszcze. Dobra. Ale dużo tych pozycji w tej gazetce, no nie? Dużo. O, te kubki. Pokazywałam. Dobra, kończę. Kończę, babo. Miłego weekendu wam życzę.